Czemu?
Masz coś złamane? Julek! Mateusz, weź zapnij pasy, bo mi wkurwia to pikanie.
Dobra. Kurwa, kiełbaski zdjąłem z grilla.
No, zdjąłeś. Patrzyłem też na to, patrzyłem.
Zapięte. <laughs> Zobacz. Nawiew na szybę.
Nie, nie tak.
Czemu?
Tak, o tu. Ty, bo nam uciekają, no. Patrz, żebym w niego nie wjechał.
Dobra.
O, się wyjebał.
Boli? To teraz!
Ej, Julek, coś ci jest?
Żyjesz?
<laughs> Żyje.
Dawaj, kurwa.
Człowieku.
To teraz? Po tobie ja.
Nie, ja też też. Ale zajebiście, kurwa.
Juluś, ale musimy się butami zamienić.
Ale tak.
Dawaj, dawaj mojego.
Męcząco. Dojdę.
No nie no, ale...
Jaki pies jest.
Jak, Julek? Podobno zajebiście.
Tak męcząco, ale tak, kurwa, identycznie jak, jak na nartach wodnych.
Ty czemu na długich jedzie?
Czekaj, czekaj, ale...
Bo filmik kręcimy. Żeby coś było widać. Mamy zgasić? Ty kurwa, jak gospodarz wyglądasz. W kaloszach.
Ja pierdolę.
Masz fajki jakieś przy sobie?
Jo kurwy, patrz. O kurwa.
Właśnie, Lema, daj mi fajki, kurde.
Stój, zobacz na niego.
Ja pierdolę. Matka mnie zabije. Patrz, kurwa.
Powiedz, że się przewróciłeś.
Kurwa, jakie to jest męczące.
Tak?
Ale tak zajebiście, kurwa. Daj, no nie, nie, nie. Czekaj, weź podnieś. Teraz na, na hama wciśnij, no.
Cześć.
Kurwa. Teraz, już siedzi już. Drugi wchodzi na tym, no. Ciśnij, na maksa. I już jesteś.
Tak.
Ja pierdolę. Zobacz, zajebiście jest, kurwa.
Ja też chcę potem.
Ja też chcę raz.
Chyba tu zostaniemy na noc. W autach będziemy spać, kurwa.
No dobra, i co?
No to chuj tam, ważne, że kurwa ci coś osłoni. Nic więcej? A jak go tak zegniesz do przodu?
Nie, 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 naprawdę, naprawdę. Nie potrzebuję, kurwa!
Ja ci podam.
Dobra?
Jak na orczyku, nie? Dobra.